Dzień dobry Państwu, witamy w najpopularniejszym programie z największą oglądalnością na obecnym polskim rynku telewizyjnym. Według Niezależnego Instytutu Badań najpopularniejszych programów telewizyjnych internetowych. Yy, zajmujemy pierwsze miejsce, oczywiście. Właśnie, to jest program, w którym można zobaczyć wszystko tak naprawdę. Tutaj mówimy o rzeczach, które nas poruszają, o tym, co nas boli, o tym, co nas nie boli. O wszystkim właściwie tutaj mówimy. Dlatego mamy taką dużą oglądalność. Więc projekt Konsekwencja wraca po yy, miesiącu, yy, ponieważ zostaliśmy zdjęci z anteny, ponieważ właśnie ten ośrodek, który prowadził nasze badania, stwierdził, że to się staje trochę niebezpieczne i P K B spadło. Yy, ludzie siedzieli przed telewizorami, przed komputerami i oglądali projekt Konsekwencje. Dlatego musieliśmy przerwać emisję na trochę. Kilka osób mnie pytało, dlaczego przestałem nadawać. I... A ja im mówię, bo tak, bo tak chcę. Hmm? Sobie myślę, kurwa, to mój program, mogę robić co chcę. Mogę, mogę go nie robić nawet. I jak pomyślałem, tak też zrobiłem. A dzisiaj sobie pomyślałem, że zrobię program. Mamy dwudziestego drugiego kwietnia bodajże. Tak jest, zgadza się, wszystko się zgadza. Mhm. E, dzisiaj pomówimy o czymś bardzo ważnym. Właściwie niektórzy twierdzą, że to dlatego przestałem nadawać, ale to nieprawda. Chociaż opinie na ten temat są podzielone. Chodzi o to, żeby nie wejść w błoto. Nie, tak naprawdę przestałem robić projekt Konsekwencje dlatego, bo zacząłem się zastanawiać nad jakimiś rzeczami, nad jakimiś pomysłami na, na, na pracę w ogóle, na z, z pomysły na obrazy, jakieś idee w głowie i tak dalej. I, i powiem wam, że tak jak widać było właśnie w poprzednich odcinkach, że strasznie dużo się zastanawiam nad pewnymi rzeczami. I powiem wam, że to nic dobrego, bo Bo tak naprawdę przestaje się robić. Znaczy, niby intencje były dobre na początku, ale to, to nie, niewiele daje. Chodzi o to, że w momencie, kiedy już dojdziesz do tego stopnia, że zaczynasz się zastanawiać już nad, naprawdę nad wszystkim, co chcesz zrobić, to w pewnym momencie jest tak, że cokolwiek nie wymyślisz, to wydaje się zupełnie niewystarczające, tylko dlatego, że nad tym pomyślałeś. I to jest bardzo trudne do wytłumaczenia, ale tak to mniej więcej wygląda. I, i, i w, w tym momencie wszystko, co wymyślisz, oczywiście nie jest idealne, w związku z tym i ty od razu to widzisz, że jest nieidealne i że to wszystko jest takie płytkie i beznadziejne i, i, i rezultat jest taki, że się nie pracuje. A to nie o to chodzi, tak naprawdę. Mój profesor wam to powie na przeglądzie, jak przyniesiesz jeden obraz. To jest bardzo, bardzo takie wymierne, prawda? Więc powiem wam, że dobrą metodą na to jest po prostu mieć to w dupie i po prostu w ogóle się nie zastanawiać i po prostu pracować. Po prostu sobie malować, co ci przyjdzie do głowy. Siadasz sobie i, i bazgrzesz. Znaczy takie właśnie bazgranie malarskie jest bardzo, bardzo dobre, powiem wam szczerze. Jezu, to krzesło jest fatalne. Nie da się go wyregulować, jest po prostu fatalne. Ale takie mam krzesło. Hmm. Więc tak. Dzisiaj malowałem piękny obraz i był naprawdę przepiękny. Dopóki nie użyłem kolorów, które wyglądały jak gówno. Po czym wytarłem wszystko szmatą i teraz naprawdę wygląda, jakby był wysmarowany gównem. Dlatego właśnie ja dopiero odzyskuję formę po, po tym takim długim okresie przerwy. Pojechałem nawet na plener malarski, na którym nie zrobiłem absolutnie nic. Właśnie dlatego, że byłem zupełnie przyblokowany i, i po prostu wszystko, co wpadło mi do głowy, wydawało mi się zupełnie beznadziejne, w związku z czym nie zrobiłem nic. Pięć dni w lesie. I nic. Wiecie, tam naprawdę nic nie było innego do roboty. Oprócz pracy. Mi wciąż udawało się nie pracować. Także pocieszam się tym, że to zasługuje na uznanie. Zrobienie czegoś, co jest praktycznie niemożliwe. Widzicie? Rozwój we wszystkich dziedzinach życia.
I dzisiaj wygląda to tak, że odzyskuję sobie formę powoli, rekonwalescencja, maluję sobie wszystko spokojnie, nieinwazyjnie. Chociaż właśnie trzeba sobie tak narzucić taką trochę inwazyjność tej pracy, bo, bo inaczej znowu się zaczynasz zastanawiać i, i, i tak dalej. Więc tak. Jako że mm, ten program jest taki właśnie bardzo poruszający i opiniotwórczy, to nie będę dzisiaj mówił o niczym konkretnym, bo to niebezpieczne. Za dużo ludzi to ogląda, dajcie spokój. Przecież y, sześćdziesiąt pięć milionów tych subskrybujących to naprawdę, wiecie, bardzo niebezpieczne jest. I po prostu niby, niby lepiej byłoby nakręcić się, jak coś rysuję albo maluję, ale właśnie w takim okresie, kiedy dopiero wydostajesz się z jakiegoś dołka, jesteś, jesteś biednym, niebezpiecznie bezbronnym stworzeniem, które wypełza ze skorupki i dopiero wychyla swoje malutkie czułki i, i sprawdza, co się dzieje, czy może z powrotem zacząć pracować, to w tym momencie nie jest dobrze wyjmować kamerę i, i zaczynać kręcić to, czego się robi, to, co się robi, bo, bo sami wiecie, to nie przyniesie nic dobrego. A o to w tym chodzi, żeby przynosić coś dobrego. Więc tak, więc nagrałem już, można powiedzieć, że nagrałem i już jestem content. I wracam w wielkim stylu. Like a boss. Więc co tam jeszcze dzisiaj można powiedzieć? Dzisiaj niewiele, ale wracamy, bo można powiedzieć, że projekt Konsekwencja jest mi teraz potrzebny <clears throat> do tego, żeby odzyskać formę, także ja potraktuję to jako formę rehabilitacji. I może to mi pomoże. Więc to by było na tyle właściwie, bo po co przedłużać i pierdolić głupoty. I tak, i bierzcie się do pracy. Yo, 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 yo.